Dobra, newsy. My tu będziemy dzisiaj ćwiczyć e, szybkie czytanie, a sportowcy e, całego świata ćwiczą przed olimpiadą, która się odbędzie w Pekinie.
A nie przed Euro dwanaście?
Nie, nie, my nie, my, my nie ćwiczymy, jest...
We Włoszech?
<laughs> Dlaczego we Włoszech już zaraz?
Nie słyszałeś UEFA na
Bądź słyszałem, ale jestem optymistą, a nie pesymistą, tutaj trzeba jakoś...
Ale kochamy od dzisiaj Beckenbauera, bo powiedział, że damy radę.
Tak?
Uwierzył w nas.
To był żart.
No nie wiem. Do pierwszego kwietnia jeszcze trochę.
Potem mrugnął okiem. Dobra, ale sportowcy nie, nie ćwiczą jeszcze na Euro, tylko na olimpiadę. I, a, ale to jest ważne, że oprócz sportowców ćwiczy też publiczność.
A ktoś się dostał od nas?
Chińczycy na przykład. Chińscy widzowie igrzysk ostro trenują. Około stu tysięcy Chińczyków trenuje okrzyki, klaskanie, machanie flagami. Wszystko pod okiem specjalnego trenera publiczności.
Już kiedyś była taka olimpiada w osiemdziesiątym roku.
To była Moskwa.
No, tam też tak ćwiczyli.
Też tam ćwiczy, też ćwiczyli. Aktyw partyjny ćwiczył.
Nawet takie wielkie obrazy robili piękne.
Kurczę, no to myślę, że niestety w Chinach, że w Chinach będzie jeszcze lepiej.
Cudownie było. Myślę, że teraz będzie jeszcze lepiej.
Chińczycy zawsze wszystko muszą mieć większe. Eee, dla tych, którzy uczą się kibicowania, trzy godziny klaskanie, machanie flagą nie jest ani męczące, ani nudne. Czuję się bardzo zaszczycony, że mogę brać udział w tego typu zajęciach, mówi jeden z uczestników treningu. I to jest
Zamiast chodzić do szkoły, to pewnie <laughs> też bym tak chciał.
ciekawe, czy płacę im za to ktoś, czy coś, tak. Same trenowanie dla trenowania?
Miskę ryżu.
Hmm, a może jakaś właśnie dyscyplina taka olimpijska może powstanie.